Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Renata gotowa? Siedzi na miejscu. Ja gotowy. Pies gotowy? No. O.
Puszczamy Wam poniedziałkowe serduszka. Witamy Was serdecznie. Dzisiaj mamy trzeci poniedziałek, znowu poniedziałek i nowy miesiąc, słuchajcie, ale dzisiaj nie działa.
Znowu poniedziałek. Ej, no, no ale gdzie ja...
Takcik dzisiaj jest taki, yy, słuchajcie,
Dobra. Co nie działa?
taki przytulas.
Co nie działa? Wszystko działa. Proszę bardzo. Chcesz serduszka, masz serduszka. Proszę uprzejmie. Dobra. Dzień dobry pani Aldono. Nawet zapomniałem, że my się ścigamy, także była pani pierwsza. Jest i Walentynka, dzień dobry, pani Janinka, dzień dobry. Słoneczka, Słoneczka, Kawusia, Krystian, dzień dobry, Ania, witam, Ewa.
Witamy TikToka, witamy. Tak.
Dzisiaj ktoś, kto by nas chciał na Instagramie oglądać, nas nie poogląda, bo się coś nie popodłączało. Dzień dobry pani Ewo, Tadam Grażyna, dzień dobry.
Także smacznej kawusi poniedziałkowej Wam życzę.
Albo wody z rana.
Albo wody z rana, jak tam kto lubi. Dzień dobry, dzień dobry.
Jest Magdalena, dzień dobry. Wszystkich Grażynka tu cieplutko wita, jest Jola, dzień dobry, Ania, witam, witam.
Słuchajcie, możecie nam troszeczkę serduszek popuszczać, możecie nas poudostępniać, dlatego że mnie wczoraj Facebook zablokował po transmisji, chociaż niko, nie zdążyłam nic udostępnić i tak dostałam bloka, i tak dostałam bloka.
Marzenka. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień.
E, Także
Po czym przyszła pokrzyczeć na mnie, że ona to dostała, powiedziała, że na TikToku i się nagle okazało, że nie na TikToku, tylko na Facebooku e, i, i że to automat źle podjął decyzję. Szybko się wyjaśniło.
no, no.
O, dzień dobry. Na szczęście, na szczęście. Dobra, jak widzicie z tyłu ktoś, kto wczoraj nie był, niech żałuje. Wczoraj mieliśmy swoje ósme urodziny. Ósme urodziny i, i, i patrzcie, bo mi tu z boku nagrywają, dobrze, że dzisiaj w dresach nie siedzę. No. Bo wiecie, ja czasami mam tak jak w tym dowcipie Gizy, nie? Abelarda Gizy, że tam ten wychylał się przez to okno, a pod spodem nic nie miał za bardzo. Ja mam tak czasami, że tu mam koszulę, a na dole w dresie siedzę i tu robią mi zdjęcia z boku i tu trzeba uważać teraz, nie? Tak, tak trzeba uważać. W każdym razie wracam do tematu. Wczoraj były ósme urodziny Papatki, osiem lat już z wami jesteśmy.
Tutaj osiem lat nagrywamy, mamy tysiące transmisji za sobą i niczego się nie nauczyliśmy w międzyczasie. Nawet samego poranka z papatką, jak widzicie, to jest dziewięćset sześćdziesiąty trzeci odcinek. Nie wierzyłem, że nam się kilka uda, bo się mało nie pozabijaliśmy na początku, potem było byle do setki, a potem powiedziałem, że tysiąc zrobimy, a potem się okaże. No i jakoś ten tysiąc będzie za trzydzieści siedem odcinków, czyli już w kwietniu, nie? Już w kwietniu będzie tysięczny odcinek, a ja bym się zbierał na tysięczny odcinek, bo pewnie coś się ciekawego wydarzy, nie? I teraz tak, co wy tutaj do nas piszecie? A, dzień dobry, mam, dzień dobry wszystkim, pani Agatkę, dzień dobry, dzień dobry pani Ela, dzień dobry Patrycja, dzień dobry papatki, wszystkim. Czy jest tu ktoś, kto tu przyszedł pierwszy raz, zabłądził i jest i patrzy, co tu się w ogóle będzie działo? Dzień dobry.
Tysiąc lat, oj, tysiące, tysiąc nam tam życzą TikTok.
Dziękuję. Ela, to musieliby mnie zamrozić.
Dziękujemy bardzo.
Dzień dobry, dzień dobry.
No nie wiem, ile jeszcze radę, ile jeszcze radę damy tutaj pociągnąć.
Z Jarosławem mogę się pozdrawiać. Dzień dobry, Małgosia. Czy coś mi się udało udostępnić? Nie wiem.
Tak, wam się udało, bo naprawdę transmisja poszła, to była nasza najlepsza transmisja w ciągu ośmiu lat.
Dzień dobry. Tak. Tak.
Najbardziej poszła w świat, mieliśmy najba-, najwięcej, największą ilość komentarzy, słuchajcie, tak, życzeń i wszystkiego, także bardzo wam dziękujemy za wczoraj, tak?
Oświeć. I tak da, no. Także mamy już osiem lat i jeden dzień i dzisiaj mamy sześćdziesiąty dzień roku, drugi dokładnie rzecz biorąc trzeciego marca.
Marysia
Imieniny obchodzi Kunegunda, Teresa, Tycjan, Agrypin, Asteriusz, Eutropiusz, Gerwin, Gerwina, Hieronim, Innocenty, Jakub, Kleonik, Kleonika, Kolumba, Marcjusz, Maryn, Maryniusz, Samuel, Teodor, Tycjana, Wierzchosława.
Wierzchosława, Wierzchosława, przez R Z, Wierzchosława.
Ale jakbym miał teraz, jakbym miał, jakbym miał teraz wnuczkę, byśmy jej dali na imię tak, Wierzchosława, Kolumbyna, Kunegunda Olszewska. Patrz, kurna, ludzie by pomyśleli, że ona jest tego.
No, tak, no.
Cie...
E, nie, tort marchewkowy nie jest jedzony. Jeszcze kawałek dla dziewczyn zostało. Czy pół zostało? O pół na, pół na dzisiaj do kawy zostało.
Trzy lata <laughs> zabłądziłam, co została na dzień dobry.
Ja trzy lata temu zabłądziłam i zostałam. No i bardzo dobrze, Grażynka. U nas jest dobra atmosfera, tak mi się przynajmniej wydaje.
I teraz tak, i teraz tak. Przysłowia na dzisiaj. Czasem, czasem i w marcu zetnie wodę w garcu, garncu. Gdy w marcu mgły bywają, w lecie burze przeszkadzają. Tam jest tak daleko, że ja nie widzę, ale widzę, że Mirabelka jest, cześć.
Dużo serduszek, dużo serduszek tam widzę.
Gust kobiety, łaska pańska i marcowa pogoda zawsze niestałe.
Co? Co tak ci, co on powiedział?
Przeczytam ci jeszcze. To nie ja, to przysłowie polskie, chyba. Gust kobiety, łaska pańska i marcowa pogoda zawsze niestałe.
No, zgadza się.
I dzisiaj mamy takie nietypowe święta jak Światowy Dzień Tenisa, Światowy Dzień Słuchu, Międzynarodowy Dzień Pisarzy, Światowy Dzień Dzikiej Przyrody. Ja z okazji Światowego Dnia Słuchu znalazłem dobry dowcip na, jakiejś, na stronie lekarskiej.
Słuchajcie. Starszy mężczyzna przychodzi do lekarza i mówi: mam wrażenie, że słuch mojej żony jest od jakiegoś czasu coraz gorszy. Czy mógłby pan pomóc mojej małżonce, panie doktorze? No panie, najpierw trzeba sprawdzić, jak bardzo upośledzony jest słuch pana żony, odpowiedział lekarz. Gdy pańska żona będzie gotowała obiad, niech pan stanie cztery metry za nią i zada jej pytanie. Jeżeli nie odpowie, niech pan podejdzie bliżej i spróbuje ponownie i też tak aż do skutku. Mężczyzna wrócił do domu i zobaczył, że żona krząta się przy obiedzie. Stanął cztery metry za nią i zapytał: co jest dziś na obiad, kochanie? Brak odpowiedzi. Zbliża się więc na odległość trzech metrów i zapytał ponownie. Brak odpowiedzi. Dwa metry. Brak odpowiedzi. W końcu stanął za plecami żony i zapytał: co jest na obiad, kochanie? Już czwarty raz ci powtarzam, że kurczak.
<laughs> To tak jak u nas.
Tak, tylko skąd ja, skąd ja bym cztery metry w kuchni znalazł?
<laughs> Tak samo, słuchajcie.
No, na pewno nie.
Tak, tak samo jak u nas. <laughs> Podobno ja nie słyszę, ale u nas jest tak, to samo, to samo, słuchajcie.
Słuchajcie, ja mam wszelkie badania, że mam, mam pewne...
A tam badania badaniami, ja wiem.
<laughs> Ale kobieta wie lepiej, nie?
No.
Czekaj, tu jeszcze pamiętam szmatek z garażu, choć załapałem się na kilka ostatnich.
No.
Trzy lata temu garaż? Nie, trzy lata temu garaż już nie było.
Był, był.
Jak trzy lata temu garaż?
No tak, był, był.
Trzy lata temu tu byliśmy już.
Nie, jeszcze nie. To tak mogło być. Ta Grażynka się na końcówkę załapała z garażu. No.
Pięć lat temu wpadłem na Marysię, jestem do dziś super, się tylko cieszę.
<laughs>
Super, dziękujemy bardzo.
No, super.
Dobra, ale żeby nie było, tu nikt nie jest, kto jest pierwszy raz przez przypadek, nie? Nikogo tutaj naprawdę nie ma. No to jak nie, to lecimy po staremu. To wiecie, że teraz jest część merytoryczna, po tej części śmieszno-przypominajkowej. Dzisiaj chyba, znaczy jak stwierdziliśmy, zapomnieliśmy o jednym olejku eterycznym, czyli o drzewie herbacianym.
Słuchajcie, dzisiaj będzie o olejku z drzewa herbacianego, bo o tym olejku jeszcze nigdy nie było opowiadane, a dla mnie to jest, ja uważam, że to jest najważniejszy olejek eteryczny, który powinien być w każdej domowej apteczce, tak?
Ja zaraz muszę pokazać drzewo herbaciane. Tak nie przesuwaj się, bo tutaj...
Ale jakoś tak <clears throat> Marek opowiadał wam, słuchajcie, o tych różnych olejkach i tam były takie już wymyślne te olejki z kadzidłowca i tam czego tam jeszcze była, czerwona pomarańcza i tam takie cuda rozmaryny, oregano były, a słuchajcie, drzewa herbacianego nie było. Dlaczego to drzewo herbaciane, olejek drzewa herbacianego jest tak ważny, zaraz wam powiem, tak?
A ja wam tylko pokażę, bo ja na przykład nie wiedziałem, nigdy się nie zastanawiałem. To jest drzewo herbaciane. Tam do góry pokażę. Tak wygląda drzewko herbaciane. Może znajdę jeszcze inne. O, tu, tu mam jeszcze ciekawsze zdjęcie. To jest dosyć ważne, bo słuchajcie, wszyscy, znaczy część ludzi zna olejek, olejek drzewa herbacianego, ale się nie zastanawia, jak wygląda roślina, z której to jest robione.
Tak, słuchajcie, ten, który my mamy, to jest firma Oilo.
Zobaczcie.
Tak wygląda drzewko herbaciane. Taki,
Taki mały krzaczek jałowca, coś takiego?
no nie wiem, nie wiem.
Ale to kwitnie.
To kwitnie, ma potem takie ładne zdjęcie. O, oczy teraz. Dobra, ja się przymykam.
Jest to roślinka, słuchajcie, która nie rośnie w Polsce, w Australii. Ten olejek, który mamy, to pochodzenie organiczna farma w Australii. Profil aromatyczny, taki drzewny, ziołowy. Zapach nie jest jakiś taki może, wiecie, taki jakiś tam perfumowany, drzewny, ziołowy, ale właściwości drzewa herbacianego są niesamowite. Możecie też, słuchajcie, pisać, jak wy wykorzystujecie olejek z drzewa herbacianego, tak? I tutaj on powstał poprzez destylację parą wodną liści, tak? Liści tego drzewa, słuchajcie, herbacianego. Zastosowanie jest mega, mega szerokie, słuchajcie. Olejek z drzewa herbacianego ma silne działanie przeciwzapalne, antyseptyczne, przeciwwirusowe. Jest niezastąpionym środkiem, który pomoże Ci w problemach skórnych, tak? Olej... Ja tak będę mieszała, słuchajcie, bo tutaj wiadomości o olejku herbacianym jest bardzo dużo.
No jak zwykle.
Olejek z drzewa herbacianego po, polecany jest przy trądziku. Jedna kropelka olejku eterycznego nałożona na wyprysk przyspieszy gojenie, słuchajcie. Jest dość łagodny, chociaż tak no w opisach jest dość łagodny, chociaż ja się do końca z tym nie zgodzę, zaraz Wam powiem, tak? Olejek drzewny, to już Wam mówiłam, mogą go stosować nastolatki przy trądziku młodzieńczym, jak i osoby dorosłe, które zmagają się z trądzikiem różowatym, tak? On reguluje pracę gruczołów łojowych, tak? Ma genialne zastosowanie w kosmetologii, często znajdujecie go w kremach, w tonikach, w żelach do cer tłustych trądzikowych, tak? Drzewo herbaciane. No i teraz tak, my tutaj mamy, słuchajcie, od mojego brata syna, on już jest teraz dorosły, ale ja pamiętam, jak miał tam trzynaście czternaście lat, jak właśnie papatka powstała, on zużył od na, u nas kilka butelek tego, słuchajcie, bo mu to świetnie pomagało na wypryski. Tak i on tą butelkę nosił przy sobie, jak mu coś wyskoczyło, on od razu delikatnie dany wyprysk smarował. I mówił, że to było, miał różne rzeczy, słuchajcie, tam od dermatologów, nie dermatologów, ale to, słuchajcie, mu najlepiej tutaj się właśnie przy trądziku sprawdzało.
Chyba pomogło, bo ładny chłopak wyszedł taki.
Tak,
Dziewczyny się za nim oglądają.
tak, także drzewo herbaciane i teraz Nie mamy teraz tutaj, ale mieliśmy taki krem, mieliśmy wiele takich tych kremów, słuchajcie, punktowych właśnie z drzewem herbacianym. Ja osobiście polecam dodawać to do kremów. Ja nie polecam tego tak bezpośrednio z butelki, ale do jakiegoś innego olejku i wtedy, słuchajcie, do jakiś, jakiegoś kremiku, który macie, dodać sobie i wtedy sobie smarować. Czyli cera tłusta, trądzikowa, tak? Yy, także proszę bardzo.
Ja, wiecie co, ja tutaj o ty, jednak o tych podsumowania, bo tu i, te, i Grażynka i tak dalej. Słuchajcie, jeżeli, szczególnie jeżeli się nowi jesteście, nie podbijajcie własnych wiadomości dotyczących podsumowania, bo to oznacza, że wpadacie zawsze na koniec kolejki do odpowiadania, bo system po prostu każdą nową wiadomość traktuje jako, jako nową, więc ustawia ją na sam koniec i, i czeka na odpowiedzenie. Dziewczyny spisywały wczoraj do dwudziestej trzeciej transmisję i jeszcze nie skończyły, skończyły rano, więc dajcie im jeszcze kilka godzin.
Marysia już od czwartej wam odpisywała.
Tak, więc jeżeli się okaże, że wy dzisiaj nie dostaliście podsumowania, to wtedy trzeba się niepokoić, bo coś jest nie w porządku i wtedy piszcie, bo...
Jeszcze nam dajcie czas, tak jak do piętnastej nie dostaniecie podsumowania, to wtedy napiszcie, tak?
I dobra, i teraz jeszcze było jedno fajne pytanie, ja aż sam, aż sam się zastanawiałem. Krystian zadał dobre pytanie, nie wiedziałem i się w końcu czegoś dowiedziałem, nie? Dlaczego drzewko herbaciane? I słuchajcie, okazuje się, że kolonizatorzy australijscy odkryli tą roślinę w tysiąc siedemset siedemdziesiątym roku, naśladując zamieszkałych tamte tereny aborygenów, ponieważ oni wykorzystywali liście tej, tej roślinki do zaparzania esencjon-, esencjalnego napoju na wzór herbaty. Więc przyszedł biały człowiek, tam zaczął to pić, no to nazwał to drzewem herbacianym, bo, bo z tego robili herbatkę, nie?
No bo herbatkę sobie z tego robię. No.
No. Także pani Basiu, właśnie, pani Basiu, na spokojnie, jakby do dzisiaj pani nie otrzymała, to wtedy koniecznie.
Dajcie nam czas, naprawdę było rekordowa ilość komentarzy była. Mimo że jesteśmy zautomatyzowani, jeszcze chwilę potrzebujemy czasu, tak?
Żeby wam pokazać skalę, normalnie jest trzysta, czterysta, czasem pięćset, to dziś wczoraj było cztery tysiące, więc musi, mamy co, no, no.
No. Słuchajcie, teraz tak, to, czyli trądzik. Jakie jeszcze ma działanie drzewo herbaciane? Zaraz będziemy te komentarze tutaj czytać.
Także tu, no, no.
Słuchajcie, jest działanie antywirusowe, antybakteryjne, przeciwgrzybicze, tak?
No.
Przeciwgrzybicze właściwości. Możesz olejek z drzewa herbacianego wykorzystać na grzybicę paznokci, grzybicę skóry, grzybicę narządów płciowych, słuchajcie, egzemę, łuszczycę, łupież, łojotok, opryszczkę, blizny, bliznowce, choroby przyzębia i dziąseł. Także tych zastosowań jest tysiące. I teraz tak, grzybica paznokci, można ten paznokieć wysmarować. Grzybica skóry, grzybi, grzybica, łupież. Słuchajcie, olejek z drzewa herbacianego dodajemy do ulubionego szamponu. Tak, porcję, którą wykorzystujemy, wlewamy do szklanki, tak, najlepiej taką metodą kubełkową, czyli wlewamy trochę szamponu, do tego wlewamy trzy cztery kropelki olejku z drzewa herbacianego, trochę wody, I to wlewamy na, na skórę głowy i masujemy, słuchajcie, rewelacyjnie działa, tak? Tak samo grzybica skóry, można używać do jakichś balsamów, tak? Łuszczyca, grzybica paznokci, do higieny intymnej oni też drzewo herbaciane, producenci dodają do różnych płynów, do podmywania, do higieny intymnej. Wy możecie, jak macie olejek, dodać do swojego ulubionego płynu do higieny intymnej po prostu kilka kropli olejku z drzewa herbacianego. Tak, jeżeli was, słuchajcie, szczególnie kobitki, grzybica pochwy po antybiotykach, drzewo herbaciane, słuchajcie.
No nie bezpośrednio.
Nie bezpośrednio, bo popali, bo jest ostre, tak, podrażni bardzo, ale kilka kropli do, do płynu, tak. Yy, opryszczka, rewelacyjnie. Na opryszczkę kropelkę nakładamy i my też punktowo.
Punktowo.
I my też mamy gotowy produkt. Yy, tutaj to się nazywa Nutrilen Repay i to jest gotowy produkt, który ma też właśnie yy, drzewo herbaciane, propolis, rdestowca. Malutki kremik, który pomoże przy opryszczce, przy zajadach, ale też przy problemach, jakieś, słuchajcie, zadziory przy paznokciach, ściągnięte hybrydy, tak? Problemy takie też, słuchajcie, grzybica paznokcia albo jak wam kosmetyczka ściągnie hybrydy, tak? Coś tam zaczyna się dziać, wtedy drzewkiem herbacianym smarujemy. Aha, ile kosztuje taki olejek? trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tak? Ale mówię, no to zastosowań jest tysiące. Uważam, że ten olejek w każdym domu powinien być, słuchajcie. Czyli grzybica, tak? Egzemy, to już mówiłam, łuszczyca, yy, słuchajcie, łupież. Yy, teraz Mirka napisała, że go daje do rozpylacza i odstrasza kocury, które sikają na drzwi wejściowe. Tak, kocury nie lubią tego zapachu, zgadza się. Też tego zapachu, yy, słuchajcie, yy, też tego zapachu nie lubią wszy.
Nie.
A wiem, że jest w szkołach wszawica, bo co rusz mamy pytanie, czy macie papatki coś na wszy, więc dlatego ja polecam ogólnie, jak dzieci, dziewczynki mają długie włosy, dodawać dwie kropelki z automatu do szamponu, myć tym włosy i też jak jest wszawica w szkole, na gumkę do włosów. Jeżeli dziewczynce robicie kucyka, to na tą gumkę dwie, trzy kropelki związać kucyka, wszy nienawidzą tego zapachu. Tak? Także to jest też taki sposób. Piszcie, może znacie jeszcze jakieś inne zapachy, tak? Inne sposoby. Słuchajcie, polecany jest też przy oparzeniach, tak? Można go stosować zamiennie z olejkiem lawendowym, słuchajcie, przy mechanicznych uszkodzeniach skóry, oparzeniach, tak?
Chodź. No chodź.
Też przy swędzeniach, tak? Po ukąszeniach owadów też się sprawdza, po ukąszeniach owadów, tak?
Także też warto go mieć ze sobą, słuchajcie, na wakacjach, tak? Warto mieć go w sobie, sobą na wakacjach. Oprócz tego teraz okres przeziębień. Mówiłam, działanie antybakteryjnie. Do kominków, dyfuzorów, tak, drzewo herbaciane. My akurat wczoraj pokazywałyśmy Wam ten olejek alchemicy, bo tam też w środku to jest taka mieszanka olejków eterycznych i tam w środku też jest drzewo herbaciane, ale też samo drzewo herbaciane, na przykład tam z lawendą albo z eukaliptusem, też można do kominka, do dyfuzora przy przeziębieniu, tak? Przy infekcjach górnych dróg oddechowych, infekcjach wirusowych płuc, oskrzeli, grypie, też przy nadciśnieniu się bardzo fajnie sprawdza, tak? Ale też słuchajcie, jeżeli kobitka ma miesiączkę, woda w organizmie się zatrzymuje, to ten olejek też ma super działanie, także też go można w tym okresie sobie rozpylać, tak? Jest on bezpieczny, ja tutaj zachęcam nie używać go samego, tylko zawsze rozcieńczać z olejkiem bazowym, tak? Ma on też bardzo silne działanie dezynfekujące i tak jak tutaj Mirka napisała, że go rozpyla, można go wlać roz, z wodą, rozrobić do rozpylacza i na przykład stosować jako rozpylacz do dezynfekcji butów, takich przepoconych butów, butów roboczych, jakieś klapki. Słuchajcie, drzewo herbaciane jest w dezodorantach do stóp. Zapomniałam, też mamy. Jest do kremików na stopy takie, słuchajcie, jak facet cały dzień w takich butach roboczych pracuje. Można mu do kremu dodać właśnie drzewo herbaciane, tak? Grzybica stóp, do psikania zrobić sobie takie własnoręczne dezodoranty. Także tych zastosowań jest mega, mega dużo. Do kąpieli dodać kilka kropel. Łuszczyca, egzemy, grzybica skóry, do kąpieli można go dodać, tak? Na wypryski, opryszczkę to mówiłam, na stopy już mówiłam, do kosmetyków, żeby to miało działanie przeciwbakteryjne, odkażające. No i słuchajcie, do sprzątania jako detergent, czyli do mycia podłóg, blatów różnego rodzaju, tak? Też można sobie taki domowy detergent zrobić właśnie z olejkiem z drzewa herbacianego i to też się bardzo fajnie sprawdza. I czekajcie, bo co jeszcze? Jakie jeszcze znacie zastosowanie drzewka herbacianego? Słuchajcie.
Czekaj, bo tu pan Krystian ma zamówienie na filmik. Co by było zapisać sobie, no jest do zrobienia. To nie jest.
No, to możemy zrobić taki filmik przy astmie oskrzelowej. Słuchajcie.
Ale jak ma pan terapeutę Boena w okolicy, to zapraszam w jego imieniu na, na terapię. Tam też pomoże.
Słuchajcie, co wam jeszcze mogę pod...
I to mocno pomoże.
Tak. Co wam jeszcze z tym drzewem herbacianym mogę podpowiedzieć?
Ja wam podpowiem na początku tylko to, że proponujemy z marki Oilo, z tego względu, że zaczęliśmy z nimi współpracę już w zeszłym roku. Długo szukaliśmy marki, z którą chcielibyśmy współpracować i oni mają olejki o jakości terapeutycznej.
Terapeutycznej.
No, jak tam pod stołem było mówione, Dokładnie kupujecie to samo, co się kupuje w tych największych, bardzo drogich markach. No mamy to samo, tylko polskie.
Przy zapaleniu oskrzeli w dyfuzorze, tak? To nie, to, to się doustnie nie stosuje.
Mm.
To się zawsze wewnętrznie, dyfuzor i wdychamy, tak? Dyfuzor i wdychamy.
Kominek i tak dalej, nie?
Kominek, tak, dyfuzor. Słuchajcie, tutaj jeszcze, bo ja sobie znalazłam takie też różne podpowiedzi. O trądziku Wam mówiłam, drobne rany, skaleczenia, oparzenia też Wam mówiłam. Ale słuchajcie, jak macie takie mega popękane, spierzchnięte usta, to możecie kropelkę do swojego balsamu dodać. Do, do balsamu, słuchajcie, albo najpierw nałożyć balsam, potem kropelkę, tak zrobić, słuchajcie, i znowu balsam. To też bardzo fajnie pomaga, słuchajcie. Jak się coś z dziąsłami dzieje, problemy z dziąsłami, to też my mamy pastę do zębów, też zapomniałam, z olejkiem z drzewa herbacianego. Można do swojej ulubionej pasty dodać na szczoteczkę kropelkę, myjemy zęby, można do wody pół szklanki wody, trzy cztery kropelki drzewa herbacianego i płukać jamę ustną. On, to też działa antybakteryjnie, jak ktoś ma taki brzydki zapach z ust, tak, to też tutaj drzewko herbaciane też się sprawdzi, tak?
No proszę bardzo.
Łupież, tak, tak, ale goździk albo drzewko herbaciane, nieświeży oddech, tak, grzybica stóp to już mówiłam, grzybica paznokci już mówiłam,
Albo, go, albo goździk. No tak, jak, jak, jak się ma olejek, taki kominek, w którym jest miejsce na wodę, to zawsze koniecznie na wodę, koniecznie.
zawsze wodę, zawsze wodę,
No. Woda jako nośnik, który pozwala odparować olejkowi potem. No.
tak, do kominka zawsze wodę, trzy, cztery, pięć kropelek i ta woda się ulatnia i to ta para wodna, słuchajcie, ona tam działa, tak?
Bez, bez wody są tylko takie specjalne oleje, dyfuzory ultra, nawet ultra nawet nie ma, nie ultra, bo ja mam ten ultra taki jeden szklany i on tam jest bez wody, tam się wlewa.
O, a ja go nie lubię, ja lubię to z wodą. Ja wolę takie z wodą, słuchajcie, nie wiem. Nieświeży oddech to już Wam mówiłam, łupież mówiłam. Tutaj jeszcze Wam podpowiem jedną rzecz, jak moczycie stopy, do moczenia stóp, te stopy, tak, tak Joasia, tutaj z sodą można też sobie taką pastę zrobić do wybielania zębów i też dodać.
A soda.
Jak moczycie nogi, to też można, jak te nogi są takie mocno, mocno się pocą, takie nóżki śmierdziuszki, takie nóżki grzybiczne, to też, słuchajcie, można dodać olejku z drzewa herbacianego do moczenia wody, tak?
Tak, gąbką do wody.
Łupież to już Wam mówiłam, słuchajcie, bóle stawów i mięśni do masażu też można do olejku bazowego dodawać. Ukąszenia owadów to już mówiłam, kleszcze, to też na, tam w miejscu, gdzie kleszcz ukąsi, to też, słuchajcie, można. Można też, słuchajcie, przy bólu ucha trochę na wacik, jakąś oliwkę, kropelkę i też można zastosować olejek z drzewa herbacianego. Przy bólu gardła też można płukać, tak? Przy przeziębieniu to już Wam mówiłam, że w kominkach.
Pani Grażyna rozumie, że pani do sesji Bowena nawiązuje.
<laughs> Oparzenia, to już też Wam mówiłam, wszy już Wam mówiłam, wszy, uniwersalny środek czyszczący, yy, też do prania jako odświeżacz prania. Yy, I myślę, że jeszcze inne, inne zastosowania, opryszczka, nie opryszczka, zajady, więc trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, yy, olejek z drzewa herbacianego, o, tutaj taki terapeutyczny, taki naprawdę bardzo dobrej jakości, polecam, polecam. Dobra, koniec. Już nic więcej nie powiem.
U mnie nie każe wydychać, u mnie sam sobie liczę, jak klient oddycha. <laughs> Póki oddycha. No, to co, już koniec naprawdę? dwudziesta szósta minuta, już koniec?
Tak.
Coś się do...
Ja sobie latem robię spryskiwacz do lasu, idąc do lasu. Można zrobić sobie spryskiwacze, one pomagają przy meszkach,
O, pan, dostałem podsumowanie.
tak, słuchajcie, przy, przy meszki, komary, tak, kleszcze, tak, także tutaj i dlatego właśnie mówię, no dzisiaj musimy o tym olejku z drzewa herbacianego powiedzieć, bo mówiliśmy o najróżniejszych, tak, a dla mnie w apteczce ten jest najważniejszym olejkiem, najważniejszy olejek eteryczny.
No. No, może też ocet zrobić. A przed ukąszeniem kleszcza nie działa?
No też działa, dlatego można się spryskać idąc do lasu już wcześniej.
Ale stuprocentowej skuteczności nie ma żaden, żadna metoda nie ma.
Żaden, nic nie ma.
Ja stosuję metodę, jak spałem w lesie wiele dni, to stosowałem taką elektroniczną, ale potem jej zapomniałem włączać i miałem to samo, czyli zero. Może po prostu to jest kwestia biochemii z krwi albo cokolwiek, nie wiem. Mnie tam żreć nie chciały. No.
No to jest tak, tak jak z komarami, niektórych gryzą, niektórych nie gryzą komarki, tak? Tak, no do niektórych lgną, nie wiem, słuchajcie, od czego to zależy, tak?
Ale pies rzeczywiście, jak ma taki elektroniczny na sobie, to do niego nie, nie lgną, to widać, nie?
No, jako odstraszacz, tak.
A.
Dobra, słuchajcie, bardzo Wam dziękujemy, idziemy pracować. E,
A, no. Ja teraz co robię?
e, idziemy pracować, słuchajcie. E,
Numer telefonu rzucamy dla tych, co by tam nie wiedzieli albo później przyszli. Także zapraszamy.
Słuchajcie, bądźcie cierpliwi, na pewno dzisiaj podsumowania dostaniecie. Bądźcie cierpliwi. Dostaniecie podsumowania i potem po kolei będą wasze paczki wychodziły. To nie będzie tak może mega ekspresowo, ale po kolei będą paczki wychodziły. Także każdy swoją paczkę taką, słuchajcie, fajną dostanie. Tak, dzisiaj jeszcze bądźcie, bo jeszcze wszystkich tamtych gratisików nie rozdałyśmy.
Ja, ja słyszałem, że one te, ja słyszałem, że one tam rozprzedaż do środy robią. Tak,
Jeszcze trochę tam towaru mamy fajnego, także bądźcie z nami na transmisji o dziesiątej i o piętnastej, tak? No, wielkie dzięki, słuchajcie, że jesteście, bardzo dziękujemy, słuchajcie.
tak, kwestia krwi to prawda i suplementacji stosowałem. No.
Też, tak, zgadza się.
Do usłyszenia jutro, ze mną do jutro na, na poranku z papatką, a z dziewczynami o dziesiątej.
No, pozdrawiamy.
Cześć i czołem, kluchy z rosołem.
Hej.
Pa.